Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do recenzji Samsunga Galaxy A7 wersja 2016. Przypominam, że prawdopodobnie tego urządzenia nie będzie u nas w kraju w sprzedaży, natomiast jeżeli ktoś gdzieś chce z zagranicy sobie ściągnąć, to nie ma większego z tym problemu. Zacznijmy od specyfikacji wyglądu urządzenia, chociaż w przypadku jednego i drugiego mamy oczywiście pewne wspólne wątki razem z całą serią A 2016. Mamy urządzenia A3, A5, u nas w kraju już od dawna w sprzedaży, natomiast kilka rzeczy jest tutaj jak najbardziej wspólnych. Skoro to Samsung, to urządzenie wyposażone jest w ekran Super AMOLED 5,5 cala 1920 na 1080 pikseli, czyli Full HD. Mamy ponad 400 pikseli na cal, więc jest tutaj naprawdę bardzo dobrze. Nie ma żadnej mowy o pojedynczych pikselach, poszarpanych krawędziach. Gorilla Glass 4 z przodu i z tyłu, Exynos 7580 to jest 8-rdzeniowa jednostka, 3 GB pamięci RAM, 16 GB wbudowanych w to urządzenie, Mali T720, no i chyba to co najważniejsze w przypadku tego urządzenia 3300 mAh, jeżeli chodzi o baterię. Z baterią od razu Wam powiem, że wyniki tutaj są między 4,5 a 5,15 na ekranie, więc wydaje mi się, że to całkiem nieźle, tym bardziej, że mamy 5,5 calowe urządzenie i zmieszczono tutaj naprawdę potężną baterię jak na to urządzenie, bo przecież mamy większe urządzenia od Samsunga, które mają mniejsze baterie, więc tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo ok. Ta wersja ma 16 GB wbudowanych wewnątrz, natomiast możemy sobie rozszerzyć to za pomocą kart microSD bez żadnego problemu do 128 GB. Natomiast to, co się nie zmieniło, to aparat 5 megapikseli z przodu, no i 13 megapikseli z tyłu z światłem 1.9. Wygląd urządzenia jest zbieżny do tego, co mamy w A3, A5 2016. Wszystko oczywiście czerpie z Samsunga Galaxy S6, bo te urządzenia są bardzo podobne. Natomiast tak jak widzicie, szkło tylne również się palcuje, pomimo tego, że mamy tutaj naprawdę fajne rozwiązanie, bo pod spodem nie mamy takiego gładkiego jakiegoś elementu pod tym szkłem, tylko troszkę jest to takie matowe, troszkę ma to jakąś taką fakturkę, więc te odciski mimo wszystko trochę mniej widać. Aparat oczywiście mniej wystaje niż w przypadku S6, tak samo jak w A3, A5, więc tutaj jest również bardzo dobrze. Z prawej strony znajdziemy przycisk zasilający standardowo. Tu mamy wejście takie jedno duże, gdzie mamy nano SIM i microSD. Na dole również klasycznie złącze na słuchawki, złącze do ładowania, mikrofon, głośnik. Warto wspomnieć, że u góry nie znajdziemy podczerwieni, jest tylko tutaj drugi mikrofon. No i z lewej strony mamy dodatkowo przyciski głośności. Jeżeli nie widzieliście moich recenzji A3, A5 2016, to oczywiście podsyłam je tutaj w kartach, natomiast interfejs wygląda bardzo podobnie. Z lewej strony briefing, który możemy sobie wyłączyć siatka, żeby zmieniać sobie ułożenie ikon.
bez problemu, motywy również. Oprócz tego, że mamy te standardowe motywy, tak jak w S6, ten sklep jest identyczny. Dodatkowo warto wspomnieć o tej nowej serii, którą tutaj mamy, a mianowicie te ekskluzywne takie motywy do serii A, które nie pojawiają się na innych urządzeniach właśnie niż seria A. Jest ich tutaj kilka, niezbyt dużo, natomiast no można w jakiś tam sposób się wyróżnić. Samo przełączanie motywów trwa w miarę szybko, tutaj nie zauważyłem jakichś większych problemów. Interfejs, tak jak wspominałem, jest bardzo podobny, ikony, widgety i tak dalej. Pasek powiadomień. W pasku powiadomień możemy sobie oczywiście zrobić wszystko tutaj na auto, przełączniki, edytować, jeżeli mamy taką potrzebę, wyłączyć, szukać szybkie połączenia. To są takie rzeczy, które mogą gdzieś tam irytować, więc możemy się tego pozbyć. Natomiast w ustawieniach mamy standardowo jedną długą listę, gdzie dodatkowo możemy wybrać sobie do 9 takich szybkich ustawień, czyli możemy edytować sobie te najważniejsze elementy. Tutaj tak, do 9 możemy sobie je tutaj zwiększyć. Te elementy możemy sobie to umieszczać, czyli jeżeli chcemy mieć szybki dostęp do baterii, zaznaczamy sobie baterię, wychodzimy i bateria już się tutaj znajduje, więc możemy sobie do tego przejść. W ustawieniach najważniejsze elementy to menadżer kart SIM, tutaj albo druga karta, albo microSD, to jest rozwiązanie hybrydowe, w wyświetlaczu, tryb adaptacyjny, możemy zrobić podstawowy, żeby te kolory były troszkę bardziej wyblakłe, jeżeli nam to przeszkadza. Kolejna rzecz, obsługa jedną ręką. Potrójne kliknięcie i wtedy robi nam się mały ekran, ewentualnie jeżeli chcemy, to kalkulator i tutaj styl wybierania numerów możemy też zmniejszyć sobie do jednej z krawędzi, więc jest to takie dość standardowe, ale dobrze się tutaj pojawiło. Kolejne elementy to ruch i gesty. Tutaj nie ma zbyt dużo, inteligentne powiadomienia, wyciszanie przeciągnij dłonią, aby zrobić sobie screenshot, więc tutaj mam wszystko to opisane, jak to zrobić, jeżeli potrzebujemy takiego rozwiązania. Kolejno mamy w zabezpieczeniach skaner odcisków palców, możemy dodawać kolejne odciski palców, nie ma tu jakimś z tym większego problemu, wystarczy po prostu przyłożyć sobie palec w tym miejscu, przyłożyć go, no nie wiem, z 10 czy 12 razy i skanujemy sobie nowy odcisk palca i wtedy będziemy mogli również tym palcem odblokować sobie nasze urządzenie. Dodatkowo standardowo możemy blokować treści, które są pokazywane na ekranie, jeżeli jest blokada, no nie tylko na skanerze, ale również chociażby na kodzie czy jakimś innym rozwiązaniu. Tak to wygląda. I teraz możemy bezpośrednio tym palcem również odblokować sobie urządzenie. Działa to tak samo jak w Samsungu Galaxy S6, natomiast musimy nacisnąć przycisk, żeby jakby uruchomić tutaj proces skanowania. W pamięci pewno jesteście zainteresowani, ile tutaj zabiera system. System zabiera około 5 GB, czyli 11 jest dla nas, więc całkiem, całkiem sporo. Oczywiście polecam microSD, żeby przerzucić sobie te wszystkie elementy. Baterii oprócz tego, że mamy tryb oszczędny, mamy też tryb bardzo niskiego zużycia energii. Jest możliwość tutaj oczywiście przełączenia tego na taki czarno-biały interfejs, wtedy robimy sobie ze smartfona zwykły telefon. Optymalizacja aplikacji, czyli aplikacje, które gdzieś za dużo zużywają danych czy tam energii w tle, plus do tego często ich nie używamy, one automatycznie przechodzą w tryb optymalizacji. I tak jak wspomniałem, z baterią jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. W chwili obecnej jest tutaj tylko Android 5.1.1, nie ma żadnych dodatkowych informacji odnośnie aktualizacji tego urządzenia, więc no musimy czekać, albo i też nie, skoro urządzenia nie ma u nas w kraju. Warto wspomnieć o wielu oknach, tego nie ma wyszczególnionego bezpośrednio w systemie, natomiast tak jak widzicie jest taka ikonka, gdzie możemy sobie nacisnąć, żeby tutaj gdzieś nam się otworzyła jedna aplikacja, albo możemy przytrzymać sobie przycisk ostatnich aplikacji i wtedy wybrać sobie drugą aplikację, którą chcemy sobie tutaj odpalić, więc wygląda to dokładnie w ten sposób. Elementami, które są ważne w interfejsie, wydaje mi się, że jest radio, to czego zabrakło na przykład we flagowej linii S6, pojawiła się w serii A3, A5, A7 właśnie, więc mamy radio. Jest dobrze znany Smart Manager. Możecie zobaczyć, jak wygląda zużycie pamięci RAM. Tutaj no, przy 3 GB mamy dostępne 2,5, z czego wolne zostaje 330, więc całkiem sporo jest tego wykorzystane. Natomiast jeżeli wyczyścimy sobie naszą pamięć RAM, no to tej pamięci zostanie troszkę więcej. Możecie to właśnie teraz zobaczyć. Wyczyszczono 1 GB, 1,5 dostępne. Przejdźmy już sobie do tego, co może być dla Was istotne, ale tutaj jakiejś rewelacji, szału i w ogóle urwania głowy nie ma, czyli aparat. Aparat, tak jak wspomniałem, dokładnie tak samo interfejs wygląda, tak samo go uruchamiamy, czyli za pomocą podwójnego kliknięcia można sobie to wyłączyć. Zdjęcia 13 megapikseli w rozwiązaniu 4:3, czyli w proporcjach 4:3. Niestety to nie jest najlepsze rozwiązanie. Te zdjęcia są tak samo dobre jak na A3, A5, więc tutaj nie ma jakichś wyróżników. Nie będę jakoś specjalnie omawiał tego rozwiązania. Mamy tryby, kilka tych trybów, osobno HDR, osobno noc, to również nie jest zbytnio fajne. Profesjonalny znów jest tutaj troszkę taki śmieszkowy, biorąc pod uwagę, że jak widzicie ISO. Jeżeli weźmiemy sobie ISO, zrobimy tutaj na 100, mamy balans bieli i ekspozycję, więc nie ma tutaj nic więcej, jest bardzo mało tych rozwiązań, niestety, niestety ten tryb profesjonalny jest tutaj dość słaby. Natomiast nagrania jakości Full HD, bo takie dokładnie tutaj mamy w przypadku naszego urządzenia, maksymalne filmy Full HD, wyglądają całkiem nieźle i oczywiście podsyłamy je Wam również tutaj. W przypadku stron internetowych wygląda to naprawdę bardzo ok. Szybkie ładowanie stron, jakiegoś większego problemu nie ma. O, dwa razy WP mamy, ale przełączymy sobie jeszcze Onecik może, również w wersji pełnej. Wydaje mi się, że wygląda to naprawdę ok, szybko się renderuje. Jakość ekranu jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Full HD przy 5,5 calach wystarczy. Możecie zobaczyć, że nawet jakoś specjalnie nie przygasa ten ekran pod różnymi kątami. Kolory są zachowane, więc jest jak najbardziej wszystko w porządku. Gdzieś tam pod samym końcem tak wpada w takie dziwne jakieś fioletowo-niebieskie odcienie, no ale pod takim kątem nigdy nie oglądamy naszych stron. Jeżeli chodzi o dźwięk, to jest całkiem nieźle, jest całkiem nieźle naprawdę. Wydaje mi się, że to jest mniej więcej poziom S6, więc po prostu standardowo dobrze gra, nawet jakiś tam delikatny basik jest, ale przypominam, że mamy pojedynczy głośnik na dole.
Testy syntetyczne, kwadrant, tutaj mamy 3D Mark, który wypadł również słabo i Antutu 41 tysięcy, prawie 2000. Wydaje mi się, że to jest całkiem niezły wynik i tak jak wspominałem zawsze, no to nigdy nie jest odwzorowanie tego, jak urządzenie działa, a w przypadku A7 naprawdę jest tutaj wszystko bardzo, bardzo płynnie. Spodziewałem się, że na takiej klasie sprzętu będzie wszystko chodziło idealnie płynnie, natomiast nie wygląda to zbyt pięknie. Niestety, no dziwię się. Jest to jakieś takie dość mocne szarpanie, mocne klatkowanie. Nie wiem, czy to jest kwestia jakiejś tej optymalizacji, bo na przykład Mortal Kombat chodzi bardzo płynnie. Warto wspomnieć natomiast o tym, że samo urządzenie mocno się nie nagrzewa z jednego prostego powodu. Mamy tutaj naprawdę dużą powierzchnię z tyłu i powoduje to tyle, że samo urządzenie całkiem nieźle odprowadza ciepło na tylnej powierzchni. Podsumowując, Samsung Galaxy A7 2016, pomimo tego, że nie jest u nas dostępny w kraju, jest bardzo ciekawą propozycją z kilku powodów. Na pewno ze względu na baterię. 3300 mAh to jest fajna bateria, ponad 5 godzin na ekranie. Myślę, że będziecie z tego powodu zadowoleni. Troszkę inne wzornictwo, chociaż zaznaczam tutaj, że nie miałem A3, A5 w kolorze złotym. Natomiast z tego, co się dowiedziałem, to chyba te A3 i A5 nie wyglądają dokładnie tak samo, to znaczy nie mamy tej takiej jakby matowej powierzchni pod szkłem, która tu się tutaj znajduje, która troszkę no jakby oszczędza to urządzenie, biorąc pod uwagę właśnie odciski palców, czy też ewentualne zarysowania. Spodziewałem się natomiast czegoś więcej po aparacie, to znaczy aparaty A3, A5 są naprawdę bardzo, bardzo dobre, natomiast myślałem, że A7 będzie gdzieś tam się wybijał, coś będzie lepiej zrobione, no i chyba tego oczekiwałem, a się tego nie doczekałem. Fajnie, że wszystkie najważniejsze rozwiązania od Samsunga zostały, czyli skaner odcisków palców, multi-window i kilka dodatkowych opcji, które oczywiście znajdziemy w interfejsie, możliwość modyfikacji tego urządzenia, biorąc pod uwagę szeroką paletę motywów. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, dajcie znać, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.